W tych oto kopertach każdy z nas ma ukryte po dziesięć świątecznych zadań, a kto pierwszy je wykona, wygrywa trzysta złotych.
Czas start.
Jeżeli chodzi o zasady, to możemy dowolnie kombinować. Ważne jest tylko to, że nie możemy otworzyć kolejnej koperty, dopóki nie rozwiążemy zadania z tej pierwszej. Przydałby mi się teraz operator, bo ciężko się nagrywa jedną ręką. Zrób zdjęcie ze skrzatem. Wydaje mi się, że najlepszym pomysłem będzie udanie się do galerii, która znajduje się tak naprawdę przede mną, e, i tam wejdziemy sobie do jakiegoś Pepco albo do Rossmanna i tam na sto procent będzie jakiś skrzat.
Dobra, weźmy od razu sobie pierwsze zadanie, pierwszą kopertę. Położę was sobie tutaj, o. A pierwszym z nich będzie zrób zdjęcie ze skrzatem. Tu od razu obok widziałem sklep ze świątecznymi ozdobami, także od razu do niego się udamy. Ciekawe, czy coś w nim takiego znajdę w ogóle. Dzień dobry. A, to jest kwiaciarnia, dobra. Kawiarnia. Proszę pani, potrzebuję jakiegoś skrzata. Czy mają państwo tu jakiegoś skrzata? Muszę sobie zrobić z nim zdjęcie.
Skrzata niestety nie.
No dobra, trudno. Dziękuję pięknie. A miał zacząć się tak pięknie. Hmm.
W sumie nie obraziłabym się, gdybym resztę zadań mogła wykonać w galerii, bo na dworzu dzisiaj jest strasznie zimno, mimo że nie ma śniegu. To byłam, nie wiem, z pięć minut, jestem już cała zmarznięta, a my już mamy tutaj Pepco. I śmieszne jest to, że jest dopiero połowa grudnia, jeszcze jest grubo przed świętami, a w sklepach już prawie nie ma świątecznych rzeczy. I ja już to zauważyłam jakiś czas temu, jak chciałam dokupić jakieś ozdoby do naszego domu i robi się ciężko, kurde. Nie można już robić wszystkiego na ostatnią chwilę. Jestem w szoku, bo jeszcze tydzień temu jak chodziłam, to było pełno tych krasnali, a teraz nie mogę znaleźć ani jednego. Ja nie wiem, co się dzieje. Czy ten kubek można nazwać krasnalem? Skrzatem? W każdym bądź razie, jak myślę o skrzacie, to mam w głowie coś takiego, więc nie wiem, czy mi to Bartek zaliczy. Zobaczymy, najwyżej będę zdyskwalifikowana przy pierwszym zadaniu, więc teraz musimy sobie zrobić z nim zdjęcie. Nie chcę myśleć o tym, jak bardzo głupio muszę wyglądać, kiedy robię sobie w sk- zdjęcia w sklepie z kubkiem. Masakra.
Tuż obok jest galeria, więc może tutaj coś znajdę. I tu jest jakaś księgarnia. Nie mają państwo żadnych skrzatów, nie?
Skrzatów, bo mamy tutaj
A są, faktycznie widzę, jest. Dobra, mamy to. Super, dziękuję pięknie. Już miałem stamtąd wychodzić, ale w ostatniej chwili zapytałem pani, czy nie mają jakiegoś skrzata i mieli faktycznie, także jedno zadanie zaliczone. I sprawdźmy od razu kolejne. Zrób dobry uczynek. Hmm. Dobra, wiem co zrobimy. Wrócimy do tej kwiaciarni, w której byliśmy na samym początku. Kupię kwiatka i wręczę go od razu pani ekspedientce. Teoretycznie jest to bardziej miły gest niż dobry uczynek, ale chyba będzie można mi to uznać.
Pierwsze zadanie mamy wykonane, także lecimy z kolejną kopertą. A dotknij dziesięć choinek. To wydaje się być w sumie proste. W zadaniu nie było określone, czy mają być to choinki prawdziwe, czy sztuczne, więc wydaje mi się, że takie choinki, które E, nie wiem, są po prostu zwykłymi ozdobami i imitują e, choinkę. Też będziemy mogli zaliczyć. Wejdziemy sobie tutaj do Dealza, bo w Dealzie widzę, o, tutaj w Dealzie to mamy dużo świątecznych dekoracji. No tutaj powinnam wejść zamiast do Pepco. Myślę, że na tej torebce mogłabym już dotknąć dziesięć choinek, ale nie będę taka. Dotykam jedną i idę szukać dalej. Druga choinka, choinko świeczka, sztuczna choinka, bombka w kształcie choinki. W Dealzie to by było tyle, jeżeli chodzi o choinki. Myślałem, że będzie tego troszeczkę więcej i powinnam zacząć się sprężać, bo nie wiem, jak idzie Bartkowi, a podejrzewam, że będzie on tryhardował. O! Kolejna choinka.
Dzień dobry ponownie. Wróciłem, takie coś kupię. A dzień dobry pani.
A dzień dobry panu.
Nie poznaję pani, nie?
Tak, poznaję. Sześć byków.
Ja chcę to kupić, tak, dokładnie. Tak. Dobra, dziękuję pięknie.
Dobra, to bierzesz?
I, i pani Gosiu, chciałbym pani go dać, bo mam zadanie, że muszę zrobić dobry uczynek, więc to od razu takie mam zadanie, takie coś muszę zrobić.
No co zwariowałeś, Bartek?
Także od razu oddaję, tylko to jest, nie wiem, czy to jest dobry uczynek, tylko to jest miły gest bardziej niż dobry uczynek.
To jest gest i dobry uczynek i wszystko razem.
Wszystko razem? Tak.
Tak.
Dziękuję bardzo pięknie i lecę dalej. Ale super się złożyło, że wracając tam zauważyłem, że pracuje tam mama mojego przyjaciela z podstawówki i na niej wykonałem od razu ten miły geścik i teraz trochę mnie zagadała. Spędziłem tam z piętnaście dwadzieścia minut rozmawiając z nią, więc na pewno Wiktoria mnie w tym momencie wyprzedziła. Ale dobra, nie traćmy czasu i lecę z kolejną kopertą. Co my tu mamy? Udekoruj pierniczka. Hmm, widziałem, że w tej kwiaciarni i kawiarni jednocześnie mają tam pierniczki, ale nie będę się tak na łatwiznę. Pójdę do sklepu i może kupię pierniczka i ozdobię go w jakikolwiek sposób.
Weszłam teraz do Rossmanna i właśnie o takiego skrzata mi finalnie chodziło, e, ale nie było takiego w Pepco. Ej, ładne to, ładnie to nawet wygląda. Fajnie, to jest taki zamszowy świecznik, ale jest w kształcie choinki, więc zaliczam. Taka słodka kula do kąpieli w kształcie choinki. A jeżeli chcielibyście zrobić własną kulę do kąpieli w kształcie choinki, to koniecznie obejrzyjcie mój ostatni film, gdzie właśnie z dziewczynami tworzyłyśmy własne prezenty i między innymi były to kule do kąpieli. To jest chyba ósma rzecz i to są takie e, choinkowe naklejki na okno, więc zostało nam jeszcze dwie choinki. Gdzie ja mam szukać tych choinek? Tutaj już nie ma świątecznych rzeczy. Halo! Dziewięć. Została nam ostatnia choinka, ja już po prostu w galerii nie mogłam znaleźć nic. Ja nie wiem, o co chodzi. To zadanie było tak proste, a tak mnie stabaczyło. Widziałam, że jest y, tutaj sprzedaż żywych choinek i nie wiem, czemu od razu na to nie wpadłam. Mogłam tutaj przyjść i podotykać sobie bezkarnie dziesięć choinek, także dziesiąta ostatnia mamy, mamy zaliczoną i lecimy sobie z zadaniem numer trzy. Załóż coś świątecznego. Bombkę? Choinkę na plecy? Kurde, tam znowu musimy wyjść do galerii.
Przyszedłem do Biedronki i pytanie, czy dostanę tutaj pierniczki. Pierniczki wydaje mi się, że dostanę, ale czy cokolwiek, czy mogę je ozdobić, czy ja mogę ozdobić piernika? Hmm.
O! Mam. Pierniki nadziewane w czekoladzie. Spoko. Połowa sukcesu, teraz trzeba znaleźć coś, czym mogę je ozdobić. Nie znalazłem totalnie nic, czym mógłbym ozdobić te moje pierniczki, także kupiłem tylko je. I chciałem tego ominąć, ale doszło do mnie, że jest to rywalizacja i wszystkie chwyty są dozwolone. Także wracam do tej kwiaciarni i zapytam, czy nie mają mi może czym posypać tych pierniczków. Dzień dobry ponownie! Mam pierniczka, którego muszę ozdobić.
Ozdobić, dobrze.
Kupiłem go, ale nie znalazłem nic, czym mogę go ozdobić. Czy może sypnęlibyście mi tutaj czymkolwiek na jednego pierniczka i mógłbym go sobie zjeść tutaj?
Tak. Tak, oczywiście.
Przecudownie. Ja mam tyle czasu, że sobie jeszcze spokojnie usiądę.
No pewnie, że tak.
Kawkę wypiję.
Słuchaj, to może przyniosę ci tego piernika, czy chcesz nagrać, jak ja to robię?
Nagram jak najbardziej. O Jezu, jeszcze mi go przygotują.
A, rozumiem.
A nie, tam było w zadaniu napisane, że ja muszę go ozdobić. Dobra, ja dosypię kawałek kwiatka, róży czy coś.
Ty musisz? Dobrze.
Weźmy sobie różę i cyk, ozdobmy go różyczką. Pięknie on wygląda.
Też trochę cukru, o, tak delikatnie sobie tu posypać fiołkowego, tak.
O no, jest fiołkowy cukier.
To dobrze, chłopu.
Posypmy go tym troszeczkę. Tu mój ozdobiony pierniczek. Tu sobie jeszcze kawkę wziąłem. Ona tam pewnie biega, tryharduje. A ja spokojnie pierniczka mojego ozdobionego zjem. Mm, popiję go moją kawką fiołkową. O, zarąbista.
Halo.
Cześć.
Cześć.
Jak ci idzie?
Dobrze, a tobie?
No dobrze, dobrze. Biegam właśnie, biegam i, i tryharduję bardzo mocno.
To słabo.
To słabo? Czemu?
<laughs> Bo ja już kończę.
Okej. A to papa.
Dzwonił do mnie właśnie Bartek zapytać, jak mi idzie, a ja mu powiedziałam, że już kończę. A jestem dopiero przy trzecim zadaniu, a on powiedział, że tryharduje, więc coś czuję, widzowie, że mogę to przegrać, albo on mnie bejtuje.
Pierniczka mamy zjedzonego, kawkę mamy wypitą. Możemy sobie wziąć kolejne zadanie. Dotknij dziesięciu choinek. dziesięć choinek do dotknięcia. <laughs> Już tutaj widzę kilka sztuk. Tu jest choinka jedna. Raz, tu widzę drugą, dwa, no i mamy też trzecią, trzy. I zostało nam jeszcze siedem choineczek do dotknięcia. <laughs> O, co ja widzę? Czy to szczęście? Sprzedaż choinek. Dzień dobry. Widzowie, cóż banalna akcja teraz. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewiąta choinka i dziesiąta choinka. Nawet nie zapytałem pana, czy mogę, ale kurde, dobra, mamy to. Kolejne zadanie, lecimy. Co my teraz tu mamy? O nie! Mam zrobić bałwana! Jak? Jak w śniegu przecież nie ma w ogóle. Mogę wziąć... Nie, nie mogę wziąć kolejnej koperty. Zrób bałwana. Z czego? Z gówna? <laughs> Masakra. Dobra, muszę to jakoś rozkminić.
Jest mi aż ciężko uwierzyć, że nie ma nigdzie w sklepach świątecznych skarpetek. Chciałam sobie kupić świąteczne skarpetki, bo i tak by mi się przydały. E, więc zaczęłam się zastanawiać, czy w naszym zadaniu my musimy ubrać tą rzecz i nosić ją do końca filmu, czy możemy ją po prostu założyć i zdjąć. Więc zadzwonię do Bartka i się go o to zapytam.
Halo?
Czy miałeś już zadanie, że musisz ubrać coś świątecznego?
E, nie.
Zespoilerowałam ci zadanie. Czy musimy ją nosić do końca filmu, czy wystarczy, że ją założę i zdejmę?
No. Ty decydujesz. Mi to rybka totalnie.
No dobra.
No hej, bo nie mam czasu.
No pa. Okej, ja decyduję, więc ja <laughs> zadecydowałam w tym momencie, że mogę na przykład sobie ubrać taką opaskę. Zaliczone, założone. I otwórzmy kolejną kopertę. Zrób bałwana, ale nie ma śniegu. Jak ja mam zrobić bałwana, jak nie ma śniegu? Kto wymyślał to zadanie?
Wpadłam na zarąbisty plan. Zobaczcie, tu są bombki, ale to są bombki styropianowe. Kupię do tego jeszcze wykałaczki, żeby je ponabijać i, i z tego zrobimy bałwana. Nikt nie napisał tam, że to miał być bałwan ze śniegu, więc wydaje mi się, że to nie będzie oszukiwanie, a właśnie kreatywne podejście do zadania.
Wpadłem na genialny pomysł. W pierwszej kolejności wybrałem się do Biedronki, gdzie zakupiłem papier toaletowy. Następnie wybrałem się ponownie do galerii handlowej, gdzie zaopatrzyłem się w marker. A następnie piętro wyżej wszedłem do Pepco, wziąłem czapkę Mikołaja, a to wszystko tylko po to, żeby ulepić swojego bałwana. Tak. Także gdy nasz bałwan jest gotowy, możemy przejść do kolejnego <laughs> zadania. Załóż coś świątecznego. Widzowie, Wiktorcia do mnie dzwoniła w tej sprawie. Ja was tutaj zaskoczę, ponieważ mam na sobie świąteczną skarpetkę. Ale tylko jedną, bo drugą mam w awokado. <laughs> Także kolejne zadanie mamy. Zostały mi trzy zadania i w tym teraz kolejne to zjedz coś świątecznego. Okej, w sumie zjadłem coś, zjadłem w sumie przyląd piernika, no ale no nie możemy tego zaliczyć. Także biorę swojego Mikołaja, idę go odnieść do samochodu i pójdziemy coś zjeść.
Wyszła mała zmiana planów. Zamiast kupować tam te wielkie kule, dosłownie obok leżał taki zestaw, więc zamiast marnować sobie czas na szukanie i kombinowanie, usiadłam sobie wygodnie w K F C, zamówiłam sobie kawkę, karmelowe latte macchiato. Musimy zbudować sobie bałwanka.
Idę jedną z głównych ulic w Gdyni i dosłownie w każdej witrynie są teraz skrzaty. Dobrze, że i tak mi się udało to bardzo szybko znaleźć i zrobić sobie z nim zdjęcie, ale my nie o tym. Teraz idziemy zjeść coś świątecznego. I zastanawiałem się, chciałem pójść zjeść może jakiś barszczyk, może jakieś pierożki, ale za dużo czasu to zajmie. Uznałem, że muszę zjeść coś na szybko. I zajebistym pomysłem będzie pójść zjeść jakieś ciastko w klimacie świątecznym. A tak dobrze się składa, że odwiedzę naszą starą znajomą, prowadzi swoją cukiernię tutaj nieopodal, także klasunia.
Dzień dobry.
Siema!
Cześć.
Cześć! O jest, jest, jest! Mamy coś, mamy coś! Potrzebuję zjeść coś świątecznego, mogę?
Koniecznie. Mus czekoladowy, konfitura wiśniowa, brownie na kruchym ciasteczku.
Co to jest? Zajebiście, o to chodzi. Mam zadanie, że muszę zjeść coś świątecznego. A uznałem, że pierogi, barszczyk czy coś to za dużo zajmie.
Dobrze, już ci daję. E, tak do ręki?
Do ręki teraz wsuwam i lecę dalej z zadaniami. Jeju, jakie fajne.
Wszystko domowe.
A Wiktoria tu była?
Wiktoria nie, nie była.
A bałem się, że wpadnie na ten sam pomysł co ja, bo ona ma te same zadania.
A!
Dobra, sprawdzamy to arcydzieło.
Może na każdy sposób, może też jak Oreo.
O, zarobiste.
Zapraszamy, mamy domowe słodkości, wszystko pieczemy tutaj za ścianą, są też warsztaty cukiernicze.
Podajcie. Ciasteczko zjedzone, więc widzowie lecimy dalej, kolejne zadanie. Co to będzie? Ja p***le. Możesz mi pomóc.
Zaśpiewaj komuś świąteczną piosenkę. Tadam! Dawaj!
O nie, ale mnie skręca, kich, kichy mi skręca do środka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, starczy? Zaliczam?
Piątka.
Dziękuję.
Lecę dalej, dobra Iska, dziękuję ci bardzo pięknie.
Dzięki. Dobra, mamy to. Tak prezentuje się mój bałwan i może nie jest to najpiękniejszy bałwan, którego udało mi się stworzyć. Pakuję mojego bałwana do torby, a my możemy w tym czasie rozpakować nasze kolejne zadanie. Błagam, żeby to było coś prostszego. Zrób komuś prezent. Okej, to jest w sumie bardzo fajne zadanie. Prezent można dać w sumie komukolwiek i ja mam pomysł nawet, komu go zrobię. Prezent zrobię mojej koleżance, która pracuje właśnie w tej galerii. Akurat dzisiaj jest w pracy, więc w sumie super się składa. E, ja weszłam teraz do Rossmanna, powybieram parę rzeczy i zaraz wam pokażę i pójdziemy wręczyć jej prezent.
Dobra widzowie, zostały mi ostatnie dwa zadania. Udekoruj choinkę, ale lipa. To co ja mam zrobić? Dobra, idę się przy... Niedaleko jest Empik, kupię jakąś bombkę, wejdę do jakiegoś sklepu, gdzieś gdzie na witrynie widziałem choinkę i powieszę na niej bombkę. Zapytam oczywiście, czy będę mógł. Mamy Empik. Teraz na szybko znaleźć jakąś bombkę tylko. Czy w Empiku są bombki? Najlepiej na sztuki byłoby mi coś znaleźć. Biorę taką bombkę i idę szukać jakiejś witryny. No i zapytać kogoś, czy mogę mu powiesić bombkę na choince. Gdzie tutaj są choinki jakieś? Ludzie! O, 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 o! Ale tu jest ładnie. Co to jest? U misia, śniadania, bistro. Dobra, idę zapytać, czy możemy tam to zrobić. Dzień dobry. Witam panie. Proszę pani, typowe pytanie. Mam za zadanie, że muszę komuś ozdobić choinkę. Czy mogę powiesić tą bombeczkę u państwa? Tak. Nie ma problemu? Słuchajcie widzowie, udało się. Wieszamy. I tak to wygląda. Super, dziękuję państwu bardzo. Wszystkiego dobrego. <laughs> Łatwizna, ostatnie zadanie. Zrób komuś prezent. Znowu komuś mam coś dawać? Znaczy super, lubię dawać, ale co? Wiecie co? Wiem co zrobię. Trochę oszukam i przyspieszę swoje zwycięstwo. Wiktoria do mnie nie dzwoniła? Nie dzwoniła do mnie. Dzwonię do Wiktorii. Siema, skończyłem!
Nie, naprawdę?
Tak, skończyłem!
Jak to jest możliwe, że tak szybko poszło? Jestem przy piątym zadaniu.
Dziewczyno, łatwizna. No, także potwierdziłem swoje zwycięstwo. A teraz wracamy do Empiku, kupimy jakąś drobnostkę Wiktorii i wręczymy jej jako finałowe zadanie. Taki Mikołajek będzie idealny.
Udało mi się kupić parę rzeczy. Mamy tutaj taki fajny kremik do rąk, balsamik, maseczka do twarzy i czekolada, czyli taki typowy prezent w moim wykonaniu, jakieś beauty rzeczy. Wydaje mi się, że taki prezent spodoba się większości kobiet i w tym mojej koleżance. I słuchajcie, w ogóle wyszła taka jedna sprawa, że zadzwonił do mnie przed chwilką Bartek i powiedział mi, że skończył już swoje zadania, więc generalnie mogłabym zakończyć w tym momencie swój challenge, nie kupować tych rzeczy, ale chciałabym to dokończyć. Mimo wszystko fajnie w święta zrobić komuś prezent. Tak po prostu myślę, że na pewno umili jej to dzień. Idziemy jej to wręczyć i idziemy spotkać się z Bartkiem. Dzień dobry. Kinga? Proszę. Wszystkiego najlepszego.
A co to? <laughs> Dziękuję.
Taki drobny upominek.
Dzięki, jeju.
Prezent mamy wręczony, ostatnie moje zadanie zostało wykonane. Idziemy spotkać się ze zwycięzcą dzisiejszej rywalizacji. No Bartek mnie totalnie zmiażdżył, co nie? Witam zwycięzcę.
Jeszcze nie zwycięzcę.
Jeszcze nie zwycięzcę?
Nie zrobiłem wszystkiego jednak.
Jak to nie zrobiłeś? To ja bym przecież robiła dalej te zadania.
Proszę, prezent dla ciebie.
<laughs> Ojej!
Teraz zrobiłem już wszystko.
Dziękuję bardzo za prezent.
Proszę.
Ja nie zrobiłam tutaj prezentu, a właśnie prezent był moim ostatnim zadaniem.
U mnie też to samo.
Tak?
Tak, tak.
Okej, no a ja go wręczyłam y, Kindze, naszej koleżance. I szczerze mówiąc, ja nie spodziewałam się, że wygrasz.
Szczerze? Z pół godziny sobie siedziałem w kawiarni, herbatkę piłem.
No co, jak to jest możliwe? Ja zrobiłam pięć zadań? Chyba pięć zadań, serio, jakby totalnie mi to nie szło.
Tak? To nie, jeszcze sobie poszedłem na koniec tam do Świętojańskiej, do Izy na ciasteczko drugie.
Jakim cudem, ja się pytam, jak?
Zobaczysz na filmie. No dobra, to co? Trzy stówki lądują na moje konto.
Musi... <laughs> Musimy iść do bankomatu, bo ja myślałam, że one zostaną ze mną. Gratulacje, kochanie.
Dziękuję.
E, mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić. E, dajcie znać, z kim robimy kolejną taką rywalizację. A my widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!